Ekran się zatnie. Jesteście gotowi? Zobaczmy. Jest walkout! Ale to może być... Ktoś widziałem włoską O mój Boże, jeśli to będzie Buffon albo Chiellini. To są Włochy, to są Włochy! To jest Meksyk. To jest Meksyk. To jest Guardado. Znaczy, przepiękna karta, słuchajcie. Wszystkie statystyki ocenione na więcej niż 80. Wygląda jak no, żywa bestia, jednak to były Włochy. Dobra, myślę, że 34, 40 tysięcy za niego dostanę. A może
W turniejach offline jest paczka za 50 tysięcy, ale pewnie niewymienna. No dobra, 50 tysięcy paczka, jest walkout. Proszę, proszę, niebieska flara, dajcie mi niebieska. Jest niebieska flara, jest nie... Kto to jest, proszę. Anglia, to nie będzie nikt dobry, to nie będzie nikt dobry. To będzie, kto to będzie? To będzie Kane, dobrze mówię? Teraz aż się... Ale Harry Kane trafiony, tak jest! Tak jest! O to chodzi. O to chodzi.
30 zawodników. To zgwarantowany. Puch. Jest walkout. Ok, drugi walkout z rzędu. Mam dzisiaj dwa walkouty, nie patrzyłem na flagę. Dwa tocy! Trzy tocy w jednej paczce! Co? Keita! Co tu się stało? Czy ja trafiłem właśnie trzy tocy w jednej paczce? 90 overall Keita. Czy tam są jeszcze... Ja widziałem trzy flary. To jest jakiś błąd, czy są trzy tocy w jednej paczce? Co? Trzy tocy i hero w jednej paczce. Co ja właśnie zrobiłem? To na pewno jest niesprzedawalne, prawda?
Mamy walkoucik. Pierwszy walkoucik. Kto? Oczywiście Tocik. I zobaczmy, zobaczmy. Anglia. SPO. Dele Alli! Jest! Come on! O to chodzi, o to chodzi, kurde! Ale pierwszy dobry traf. Wow! I to jest ten zawodnik.
Oczywiście Messi jest za mną, a teraz mamy... To! Tak jest! Z tej drużyny! Teraz to! Niemcy! Bramkarz! Neuer! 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 9-7! Neuer! W końcu nie troll! Nic nie trafię z tej paczki! Wcale, że nie! Kurde, jest Neuer!
Jest walkout, a więc jednak ta prawa strona jest zdecydowanie lepsza. I w środku mamy może jakiegoś konkretnego tocika, czy będzie flaga? Znowu nie ma flagi i to troszkę mnie martwi. Napastnik! Aubameyang! Tak jest! Aubameyang! Tak jest! Si! Sprawdźmy, ile ten Aubameyang jest warty i to jest 900, 800 tysięcy aktualnie najtańsza karta Aubameyanga. Rewelacyjny traf. No w końcu, w końcu jest. Dziękuję EA. Ale zobaczcie, ile paczek musiałem otworzyć z tymi totsami, żeby coś takiego trafić. Jest to paczka.
Dzięki Karol za suba. I druga z sześciu. Mamy walkout. Teraz proszę niebieski, proszę, błagam niebieski, błagam, błagam, błagam. Jest, jest! Będzie to grubo, będzie grubo. Belgia, Belgia. What? What? GG. GG. Co to jest? Nareszcie! Ja jestem spełniony, ja już nic nie muszę trafić. Jest! Kurde. Fuck. Jest! Dobra, mamy na koniec walkout. Dobra, fajne zakończenie. I teraz może Messi, albo Ronaldo, albo Lewandowski. Argentyna znowu. Jest? Messi! Messi to! Gdzie? Messi! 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 GG! Messi! Messi! Jezus, Trafiłem Messiego! Nie! Nie, to jest niemożliwe, nie!